Witam serdecznie. Słuchajcie, patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje. Dobrze, że są nowiuszkie trzewiki. Tak, nowiuszkie. Znaczy nowiuszkie, to są akurat te, co mówiłem, że są tańsze. Czyli już trochę spracowane. Samym pastowaniem chociażby. Tak? No, ale można dzikować. Teraz bezproblemowo pan mi właśnie wysłał tutaj, e, e, że zrobimy zamiankę tych butów, które... I, mi się, i on mówi, że po prostu mu się popieprzyło, tam już wszystko pomieszało. <laughs> No ale to mógł sobie na kartonikach, tych co pakuje w te kartoniki, żeby sobie opisać te numery, nie? Numerologię, wtedy by mu się to nie mieszało. No ale dobra, nie? No dobra, nie? Przeżyjemy, przeżyjemy. Widzę, że nie ma żadnych, żadnych, żadnych wątów, nie ma, żeby po prostu zrobić podmiankę butów. No. Za karę. Ja będę musiał zapłacić za jedną paczkę, ale to, co będzie wysyłał z powrotem, to on będzie płacił za tą paczkę. Nie interesuje mnie to. Więc tak to wygląda. Ale widzę, że tu już jakiś mój youtuber Janin już do mnie pisał, że skąd te buty, no to słuchaj, dałem numer telefonu. Już nawet ten numer pamiętam, <laughs> że jest pięćset dziesięć osiemset sześćdziesiąt pięćset dziesięć. I to jest numer do gościa, tak, który ma ogłoszenie na O L X-ie też. No i właśnie do niego dzwoniłem, on mówi, że w jakiejś Holandii jest. No to wynika na to, że po prostu przywozi te buty po drodze, czy skądś tam, nie? Przywozi jakieś takie, może ma więcej rzeczy. Trzeba, ja muszę go oba-, obadać, ja się go podpytam. Może ma jakieś, nie wiem, nie? Na przykład podejrzewam, że dresy wojskowe, to ja mam takie typu Ferdek polskie. Słuchajcie, one są niezniszczalne, nie? One są, ani się tak nie brudzą, ani się nic nie czepia, żadne chaszcze. Tylko mi się nie podobają, bo mają ten rozporek jakieś takie kurde, nie? Ale to są o dziwo dresy, które nawet pasują do takich butów wojskowych, przepraszam. Teraz słuchajcie, pokazałem wam, co się dzieje na dworzu. Na dworzu jest totalna katastrofa. Pszczoły na chwilę obecną, dawno kawy w ogóle z wami nie piłem. Pszczoły na chwilę obecną stoją i nie ma, nie ma, nie ma zbyt, nie, nie mają żadnego ruchu. Coś tak czuję. Na przykład wierzba to jeszcze się nie zarzuciła, tak? A niektóre te pierwsze wierzby już mają kotki. Więc zwyczajnie przyroda trochę wystartowała, no ale stoi, tak?
Widziałem lepiężnik, który też jest bardzo ważny. On daje właśnie pierwszy nektarek i, pie, i pyłeczek też dla pszczół. Lepiężnik, ciekawa roślinka. Górska roślina to jest, która rośnie właśnie przy potokach, przy, przy takich jakichś rowach, strumieniach, na dobrej, ciężkiej ziemi, glebie. No i co? I właśnie ona u mnie występuje. Tak, to jest bardzo ciekawe i ona też daje bardzo fajny pożytek na ten sam początek. No ale pszczoły w rzeczywistości stoją. Tak? Rozruch w ulach na pewno już jest. Przy takiej pogodzie, która teraz jest, najgorsze jest to, że one są jakby zmuszone wylecieć po wodę. Mogą być takie rodziny. W tym momencie taka pszczoła, no skrzepnie nie da rady, tak? Więc mogą dziać się takie przypadki w tej chwili, że pszczoły, które są w jakiś sposób osłabione lub w jakiś przedziwny sposób za mocno wystartowały wewnątrz, tam z tym czerwiem w szczególności, to ta pogoda przedłużająca się taka może jeszcze niektóre dobić. I to może się w tym sezonie <clears throat> zdarzać. Teraz wam opowiem ciekawą historię. O, mianowicie mm, już od kilku lat, tak, tak jak mam te pszczoły, szczególnie właśnie gdzieś w typowym, y, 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 typowym tak lesie, tutaj, tak, na tych skarpach, występuje gatunek mysz, myszy, która się nazywa myszarka leśna. Wczoraj penetrowałem temat właśnie, co to jest za mysz. Jest ich kilka podgatunków, ale ta jest specyficzna. Mm. To jest dość duża mysz, jest taka, taka duża, ona jest taka krępa, taka chomicza, ale ma strasznie duże oczy, takie czarne, duże oczy i duże uszy. I to jest naprawdę bardzo fajna mysz. W ogóle ona nie przypomina tak naprawdę tych myszy takich typowych domowych. I co zauważyłem już kilkukrotnie, właśnie w ulach na przykład, co miałem zostawioną kukułkę, czy jakiś tak ul stoi, bo stoi. To są o tyle ciekawe myszy, że one właśnie budują sobie takie fajne gniazda. Tak. I jeszcze, co kolejna sprawa, że bardzo w ciekawy sposób się zachowują, jeśli chodzi o robienie odchodów. Jeśli siedzą w danym ulu, to odchody robią zawsze w jednym miejscu. Mają jeden punkt, co tam ładują, tak? A po drugiej stronie ula mają gniazdo, więc są trochę jakby czyste te pszczoły. Fuj, te, te myszy.
No niestety jak one wpadną w, w, w ul, to, to zrobią, zrobią tam, nie? Majstersztyk z pszczołami. <laughs> Z ramkami, ze wszystkim, przemielą. Mm. I też są takie uporczywe na wchodzenie do tych uli, ale to są bardzo fajne, ładne, kurcze, dla oka, bardzo fajne myszy. Mi się one bardzo podobają. I tak jak z reguły były myszy w ulach takie zwykłe, zwykłe polne myszy, zwykłe, to z reguły starałem się je tam, nie, dotłuc. <laughs> A ten gatunek myszy zawsze przeganiam je z uli, niech sobie gdzieś tam idą, ale ich nie ubijam, bo są bardzo ciekawe, tak? Są bardzo ciekawe. Właśnie pod względem robienia odchodów, że mają swój kibel, tak jakby, nie tak jak mysz, jakaś taka typu domowa, że ona ładuje kupska wszędzie, gdzie popadnie. Tylko one mają swój kibel, to już są o tyle mądrzejsze. I teraz powiem wam ciekawą rzecz. Nie wiem, czy tutaj w garażu mam dwie, czy mam jedną, ale mam taką tutaj w garażu i spotykam ją <laughs> bardzo często, bo ona jest duża i ona już nie jest taka, nie jest taka powolna, nie jest taka szybka, jak te myszy takie niepolne. Więc i właśnie, co zauważyłem? Że zaczęły mi się znowu pojawiać myszy takie po prostu polne, jak domowe, coś takiego. Jeszcze nie zacząłem z nimi walczyć i zauważyłem, że jest ta mysz. Tak? I od tego czasu jest tylko tutaj ona. Nie ma żadnych innych myszy. Tak? Po prostu je przegoniła, więc wolę już mieć tutaj w pracowni dwie ładniejsze myszy <laughs> niż stado tych, co robią burdel wszędzie i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest ciekawa y, rzecz, że to jest myszarka leśna, ale też jest myszarka jakaś polna, zaroślowa, jakieś tam są inne. Się trochę różnią wyglądem, ale ta jest wyjątkowa, tak? Ona normalnie ma te uszy jak szynszylek, jest taka bardziej puchata, świetna mysz. Pszczelarsko nikt mi nic nie chce napisać, żebym coś poopowiadał wam. Jedynie no to to, co na bieżąco, tak? Ja to lubię coś wam poopowiadać, co się dzieje na bieżąco. Na bieżąco. Wczoraj wieczorem jeszcze właśnie dorabiałem sobie ramki, tak? Tak, już robię to leluszowato, bo kurde, te pszczoły mogłyby wystartować, żeby tam pójść, porobić z tym porządek i tak dalej. Nie da rady, tak? Nie da rady. Ta pogoda jest nieciekawa. Ewentualnie, no czekając na, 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 dalszy, na dalszy przebieg pogody, no to co? Dzisiaj, dzisiaj chyba przejadę się do jednego tam gościa. Chcą przecinać taki stary sad owocowy. Tam będą i jabłonki, i jakieś śliwki. I ja nie wiem, do jakiego stopnia on chce to jakby zrewitalizować.
Ale jeśli będzie chciał to zrobić, że tak powiem, jakby porządnie sadowniczo, że poodmładzać w szczególności te stare jabłonie, zrobić im trochę przecinkę i w ogóle, to będę wam pokazywał, jak to robić i na czym rzecz polega, bo na przykład przecinanie jabłoni, tych starych w szczególności, jest o tyle trudne, że zabieg przywracania takiego drzewa do stanu młodocianego trwa nawet trzy cztery lata. Tak? Więc w zależności też od tego, jak chcemy mocno je urżnąć na pierwszy sezon. Ja wychodzę z założenia takiego, jeśli chodzi o te stare jabłonie, że powiedzmy mamy tą starą jabłonię, tak? Jeśli nam nie zależy na owocach przez kolejne dwa lata, to po prostu na jak najniższym obieramy jakieś piętro wysokości tego drzewa. Te konary, które idą sobie, to my wytyczamy pojedyncze już gałązki, które gdzieś rosną i są takie najmłodsze, a, a te konary po prostu tak ukosem ładnie ścinamy. Jedyną wadą tego może się stać to, że one się później zrobią dziuplaste. Niekoniecznie zarosną. Nie wszystkim, nie wszystkim jabłonkom uda się zarosnąć tego dużego takiego czopa, dlatego można po prostu już posłużyć się czy to pomalowaniem woskiem na gorąco, czy coś, żeby po prostu im ułatwić to. W tym momencie, w tym roku one z tych młodych badyli wypuszczą się dalej, wypuszczą dużo młodych dziczków pędów świeżych. Wtedy my przychodzimy na jesień, już możemy przyjść, tak? I przecinamy to, co odrosło, tak? I staramy się, żeby ta jabłonka nie poszła już do góry, tylko żeby te odbicia zostawić co parasolowato, żeby tak poszły w boki. Zredukować to do normalnie do, do z powrotem, żeby zostało dwadzieścia procent z tego, co urosło przez ten sezon, żeby wytypować kilka najfajniejszych gałęzi, które już będą tworzyć jakąś koronę tak na boki. Nie? Że każda ma swoje miejsce. Jeśli ona chce iść do góry, a my chcemy ją zrobić w bok, to sznurkiem, tu butelka może być zagięta i do pieńka i wtedy, no, i wtedy ta gałąź przez, przez zimę i w ogóle do kolejnego sezonu ona się już tak wygnie i nam zostanie. Jaka jest zaleta robienia czegoś takiego? Zaleta jest otóż taka, że jak mamy stare jabłonie, to z reguły ludzie opierdzielają non-stop te dziczki, co rosną u góry. Co roku latają i to tną. A one wiecznie z tych czopków będą wypuszczać się nowe. Dlatego to jest bzdura. Tak? To jest robota na zabój, bo te drzewa są wysokie i to trzeba po tym łazić, nie wiadomo jak to do końca kurczę porobić. Tak? Kolejna rzecz. Jeśli te drzewa są wysokie, te jabłka spadają, to jak spadnie z takiej wysokości, jest dupa blada, nam nie zawsze się chce włazić po drabinach, kombinować, żeby te jabłka zrywać.
Więc my zniżamy o to piętro, że ewentualnie bierzemy skrzyneczkę od piwa, żeby sięgnąć po najwyższe jabłko. Wtedy na, po na bieżąco je sobie pozrywamy. No i w takim momencie zbudujemy od nowa tą koronę. Drzewo się odmłodzi. Gałęzie, na których będą owoce, będą sto procent świeże. Te, które powyginaliśmy w jakiś sposób taki, one mają tu świeże u góry wszystko, więc nie będą wypuszczać tych kikutów co roku jak szalone. Jak dojdziemy znowu za na przykład pięć, sześć, siedem lat do takiego stopnia, że będzie nam to wyrastać tam, to możemy tą gałąź znowu ściąć, a z innej młodej zrobić. Więc widzicie, to jest taka rotacja gałęzi, tak? Zostawiamy młodą, starą wycinamy. Na takich gałęziach na pewno będą lepsze owoce, zdrowsze, większe, tak? I tak dalej. Więc ja bardzo często jak komuś wpadam na przecinkę, jest to trochę dla niego niezrozumiałe, że ja to najlepiej bym zerżnął osiemdziesiąt procent drzewa pierwszy rok. <laughs> Ale też wychodzę z założenia dla ludzi różnie, że na przykład mamy jabłonkę, która ma trzy główne te takie badyle, nie? Grube, nie? <clears throat> Ma trzy. Powiedzmy. Jednego roku obryżnamy jedną i tu już tworzymy na niej coś świeżego. Za rok obcinamy drugą tą grubą odnogę, tam tworzymy coś świeżego i na za trzeci rok obcinamy dopiero tą trzecią, żeby jeszcze przez te trzy lata mieć owoce na co najmniej już coraz mniej, coraz mniej, ale że na tych mło-, te, że już te młode, co tworzymy, to one już będą miały owoce w momencie, kiedy zetniemy ostatnią grubą. Więc tego owoca przez jakiś moment będziemy mieli mniej, ale on będzie ładniejszy, będzie większy. Mówię wam. Mówię wam, najgorsza jest wiśnia. Wiśnia, wiśnia to jest taki owoc, takie drzewo owocowe, że najlepiej co roku ciąć, słuchajcie, na maksa, na maksa, na maksa. Tam niewiele ma zostać z tej wiśni. Mają zostać tylko pędy młode z tymi najdłuższymi odrostami, bo na nich będzie owoc. W tym momencie wiśnia wyjdzie tak, że będą wiśnie, a nie same pestki i trochę miąższów koło, więc to jest, to jest ciekawa, wiśnia jest ciekawa. Jabłonki są dość trudne, uważam, do przycinania. To nie jest, nie jest drzewo, chociaż można po nich pojechać po chamsku i one bardzo fajnie odbijają, jeśli drzewo oczywiście jest zdrowe. Kiedyś, pamiętam, przeciąłem drzewo, takie stare, już ledwo się kupy trzymało. Zrobiłem mu przecinkę i już padło do końca, nie? <laughs> Nie dało rady, nie? Coś się skręciło, no ale już było spróchniałe, ledwo już stało to drzewo.
No, więc też tak to wygląda, tak to wygląda, tak? Że i, a, a później, późniejsze formowanie w ogóle tych koron jako młodych gałęzi i w ogóle i tak dalej, też nie jest o tyle proste w jabłonkach, bo ja wychodzę na przykład z założenia, że jeśli już mamy te dziczki, które pójdą do góry, no to dziczki out, tak? Takie, co nam zakrzaczają to drzewo. Ale ten, ten pęd ładny, który idzie sobie oddal, oddal, to my nie obcinamy tej końcówki. Ewentualnie obcinamy coś, co będzie chciało się krzyżować na przyszłość, ale tą jedną prowadzącą, która idzie sobie tam gdzieś tak o, to ją zostawić, bo ona jak będzie miała później owoce, to ona... Nie? No. Więc tak, tak to wygląda. Śliwka. Śliwkę też można hardkorowo ciąć. Z tym, że śliwka jest trochę dziwnym drzewem, bo ma w zależności od tego jakie, to ma takie różne dziwne pokroje swojego, swojej korony, więc w zależności od tego, jakie śliwki są. Te starodawne to takie strzeliste były. Też można, śliwka w ogóle bardzo fajnie y, odbija młode pędy, z których można porobić nowe gałęzie, więc śliwkę też się fajnie odmładza, tak? No i są ogólnie różne formy cięcia. Jeśli chcemy drzewo zrobić jako użytkowe, ale, ale takie po prostu ogrodnicze w ogródku i tak dalej, i tak dalej, po prostu dla siebie, dla rodziny, tak, nie, nie, nie na masówkę, to tniemy trochę bardziej dla oka, że tworzymy ten parasol sobie jakiś taki, nie? E, tak ja sądzę, tak jest najfajniej. I to jest takie użytkowe dla domu, że idziemy po prostu pach to jabłko, nie? A jeśli już chodzi o cięcia sadownicze, to w ogóle jest kompletnie co innego. Teraz jak żeśmy z rodzicami oberżnęli śliwki stare, to dramat, nie? To wyglądają niektóre te drzewa, że mówię, Jezu, jak ja bym tak komuś obciął w ogrodzie, to ja był załamany, nie? To, nie, no, to już nie jest zrobienie dla oka, tylko po prostu dla sensu samego owocowania, tak? I żeby ciągnikiem jeździć i tak dalej, i tak dalej. Tu się patrzy po prostu na inne rzeczy, więc to wszystko tak wygląda. Słuchajcie, życzę wam, słuchajcie, miłego dnia. Zapraszam do tego, żeby wrzucić mi jakieś fajne pytanie pszczelarskie.